Kolejna rzecz zwietrzenia moich magazynów, moich szaf, moi drodzy, wzmacniacz audio Car Kenwood K A C sześćset czterdzieści dwa, czterokanałowy wzmacniacz audio, jak widzicie, może pracować również w mostku. Jest cztery razy czterdzieści watów mamy do dyspozycji w mostku na tym pierwszym tutaj zacisku, pierwszym i trzecim u góry. Możemy podłączyć go w mostku jako subwoofer. Mamy wtedy dziewięćdziesiąt watów, yy, moi drodzy. Yy, tak to wygląda. Wejścia oczywiście są cinch, yy, dwa razy po dwa i oczywiście tu mamy też wejścia takiego starszego typu, jak widzicie. Yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem pinowe. Oczywiście regulacja wzmocnienia na prawy i lewy kanał. Jeszcze tutaj mamy, zaraz Wam to pokażę do końca. Stereo mono oczywiście możemy sobie przełączać. Niestety nie ma tutaj low pass filter, czegoś takiego jak filtra dolnoprzepustowego niskiej częstotliwości, który będzie nam obcinał wysokie tony i możemy zrobić sam subwoofer. Ale przy wykorzystaniu odpowiedniego, odpowiedniego filtru można taki filtr dokupić. Wzmacniacz bardzo fajnie będzie pracował. Używałem go w swoim samochodzie jakiś czas. Naprawdę wymiata. No niestety zmieniłem samochód. No i te wszystkie rzeczy, które mi zostały, muszę sprzedać. Także cena jest, moi drodzy, pod filmem czy nad filmem. No i zapraszam oczywiście wszystkich do zakupu. Pozdrawiam serdecznie. Wzmacniacz oczywiście w stu procentach sprawny. Nie sprzedaję uszkodzonych rzeczy, jeśli są uszkodzone albo niesprawne, mówię o tym lub piszę. Pozdrawiam serdecznie wszystkich oglądających.